Obciążenia termiczne w programach A B C. Jest to jedyny rodzaj obciążenia, który jest przykładany do powierzchni, powierzchni górnej lub dolnej elementów powierzchniowych lub do włókien skrajnych przekroju dla elementów prętowych. Zacznijmy od, y, powłoki. Mam tutaj przygotowane takie proste zadanie, na którym Państwo zobaczycie, w jaki sposób to obciążenie termiczne się zakłada i jakie są jego skutki później na konstrukcję. Proszę popatrzeć na takie obciążenie. W pierwszym przypadku mamy zadane obciążenie dwadzieścia stopni na górze i na dole naszego modelu. Jeżeli odczytamy temperaturę, no to mamy tutaj dwadzieścia stopni. Takie obciążenie, proszę Państwa, może być rozwiązane nie tylko w powłoce, ale również w tarczy. I jest to jedyne obciążenie termiczne, które można założyć w tarczy. Teraz bierzemy drugie obciążenie, w którym mamy temperaturę minus dziesięć stopni na dole i plus pięćdziesiąt stopni na górze. Jeżeli dokonamy odczytu, to widać te temperatury, ale jednocześnie zróbmy pełny odczyt. I wtedy, proszę Państwa, mamy coś takiego. Średnia temperatura występująca na tym naszym elemencie to jest dwadzieścia stopni, czyli taka temperatura jak w pierwszym schemacie. Natomiast druga wartość jest to różnica temperatur, która wynosi sześćdziesiąt stopni. I teraz taka drobna dygresja. W środowisku funkcjonuje pojęcie gradientu temperatur. Proszę Państwa, gradient temperatury to jest różnica temperatur na metr. Natomiast w programach A B C my zadajemy różnicę temperatur, czyli temperaturę na górze i temperaturę na dole i nie mówimy w żadnym metrze. Dlaczego jest taka wartość? Ano za chwilę popatrzymy na trzeci schemat, w którym też zrobimy sobie odczyt. I tu, proszę Państwa, będziemy mieli średnią temperaturę zero, natomiast różnicę temperatur będziemy mieli sześćdziesiąt stopni. Takie obciążenie może być oczywiście wprowadzone w obiekcie, ale, proszę Państwa, to obciążenie może być również zadane w płycie. I jest to jedyny rodzaj obciążenia w płycie, który może być rozwiązany. Od razu powiem, że w programie A B C Płyta my możemy zadawać różne temperatury na górze i na dole, ale de facto do obliczeń będą brana różnica temperatur. Przypominam, w pierwszym, w drugim schemacie mieliśmy pięćdziesiąt stopni i minus dziesięć. I też mieliśmy różnicę temperatur sześćdziesiąt. Kolejna sprawa w przypadku obciążeń termicznych to, proszę Państwa, mm, są Sposób podparcia. Bardzo ważna sprawa. W tym przypadku yy, zostały przyjęte takie podpory, aby umożliwić swobodne odkształcanie się naszego modelu, a jednocześnie umożliwić rozwiązanie. Czyli mamy niezbędny układ statycznie wyznaczalnych podpór. Cztery podpory pionowe, dwie podpory poziome w kierunku osi X i dwie podpory poziome w kierunku osi Y. Jeżeli teraz przejdziemy do wyników, no to proszę Państwa, pierwsza, przypominam, była stała temperatura na grubości płyty, grubości tej naszego elementu. No i teraz mamy takie tutaj odkształcenie. Jeżeli przejdziemy na oś Z, to okaże się, że ten nasza, nasz model w ogóle nie uległ odkształceniu w sensie wygięcia, tylko i wyłącznie zmienił swoje wymiary w płaszczyźnie, no, w związku z zadanym współczynnikiem rozszerzalności cieplnej. Popatrzmy na naprężenia. No i zgodnie z tym, co zakładałem, jeżeli chodzi o podpory, mamy wartości zerowe, czyli nasze podparcie nie wprowadza ograniczeń w odkształcalności termicznej. Wróćmy do drugiego schematu. No i teraz popatrzmy na obciążenie numer dwa. Widzimy, że nasz model się wygiął. Jeżeli przejdziemy na płaszczyznę X Y, to okaże się, że mamy tu również składnik w płaszczyźnie, dokładnie taki sam jak w drugim, jak w pierwszym schemacie, gdzie mieliśmy to obciążenie stałe na grubości, a tutaj mamy również wygięcie. No i teraz jeżeli przejdziemy do naprężeń, no to proszę Państwa, znowu mamy wartości zerowe, bo układ podpór nie ogranicza odkształceń termicznych. Przejdźmy teraz do trzeciego obciążenia i popatrzmy na odkształcenia w płaszczyźnie X Y. No i mamy zerowe. No dlaczego mamy zerowe? No bo nie ma, nie ma tutaj temperatury średniej działającej na ten nasz element, tylko i wyłącznie mamy różnicę temperatur trzydzieści minus trzydzieści. Jak popatrzymy na naprężenia, no to proszę Państwa mamy również wartości zerowe. Proszę Państwa, w ten sposób to zachowuje się nasz obiekt pod danej temperaturze. A co się będzie działo, jeżeli my tu wprowadzimy ograniczenia na krawędziach? Przygotowałem takie zadanie. Jeżeli go tylko znajdę. O.
w którym mamy nasz model podparty na krawędziach w sposób przegubowy i poddany takiemu samemu obciążeniu jak tam. No, dodatkowo tutaj mamy jeszcze jeden schemat zadany, gdzie mamy stałą temperaturę zadaną w połowie tej naszego modelu. Wróćmy do sytuacji pierwszego obciążenia, no i idziemy do wyników. Zgodnie z przewidywaniami nie mamy tutaj żadnego wygięcia, nie mamy również odkształcenia w, w płaszczyźnie modelu, no bo po prostu na to nie umożliwiają podpory. No w takim razie popatrzmy na naprężenia. No i tutaj już tym razem naprężenia są i to dosyć solidne, chociaż stałe na powierzchni i niezależne, takie same dla góry i dla dołu. Płyta po prostu nie jest, nasz model nie jest wyginany. Przejdźmy w takim razie do drugiego schematu. No i widzimy, że tutaj mamy jednak jakieś wygięcie spowodowane różnicą temperatur. Jeżeli przejdziemy na naprężeń, to widać teraz, że na stronie ujemnej minus, czyli na dole, mamy to tak wygląda, natomiast na stronie górnej wygląda to w ten sposób. Jest tutaj pewna różnica spowodowana tym, że rozkład temperatur w poprzek grubości płyty jest, nie jest symetryczny. Proszę Państwa, zobaczmy, jak to wygląda w trzecim przypadku. Mamy nadal wygięcie. I tutaj w takim razie taka drobna dygresja dotycząca zbrojenia z płyt żelbetowych obciążonych termicznie. Kiedyś na egzaminie na Politechnice Śląskiej padło takie pytanie, no i to było rzeź niewiniątek, ponieważ wszyscy mówili, że zbrojenie musi być po stronie wypukłej, kierując się nawykiem wynikającym z obciążeń grawitacyjnych. Natomiast w przypadku obciążeń termicznych sytuacja jest dokładnie odwrotna. Proszę zwrócić uwagę. Na górze mamy część nagrzaną, która się rozszerza i chce się rozszerzyć, ale nie uniemożliwia mu rozszerzyć się dołu tej płyty, zimny. W takim razie stan, jaki się pojawi na górze, będzie ściskaniem. W odróżnieniu od dołu, który będzie ochłodzony, będzie się chciał kurczyć, no ale znowuż nie może się skurczyć, ponieważ trzyma góra ciepła. W efekcie na dole będziemy mieli rozciąganie i to będzie strefa, która będzie wymagała dozbrojenia. Popatrzmy na naprężenia.
Przejdźmy na składniki S X i S Y i proszę bardzo, na górze płyty mamy ściskanie, ujemne wartości, natomiast na dole mamy rozciąganie. Przypominam, że w programie A B C mamy przyjętą konwencję troszkę odwrotną niż mechanika, niż w budownictwie, mianowicie wartości dodatnie tworzą rozciąganie, wartości ujemne tworzą ściskanie. Proszę Państwa, skoro tak, żeśmy to sobie wy... A, jeszcze jest jeden przypadek, to ten, co mówiłem, że jest coś takiego, mianowicie czwarta przy-, przypadek, kiedy mamy nagrzaną połowę naszej płyty. No i teraz, jeżeli przejdziemy do składników sigma x, sigma y, no to proszę Państwa, widzą wyraźnie, że tutaj mamy ściskanie, no bo to jest, zostało nagrzane na wskroś, natomiast tutaj nie ma obciążenia, mamy wartości zerowe. Proszę Państwa, a co się dzie-, będzie działo, jeżeli nasze krawędzie zostaną utwierdzone? Mam też taki przypadek przygotowany. No i proszę Państwa, przejdźmy do wyników od razu. Jak widać, tutaj mamy utwierdzenie krawędzi. Pierwszy przypadek jest taki sam właściwie jak w poprzednim modelu, no bo tutaj nie mamy żadnego, żadnej różnicy temperatur. Natomiast jeżeli przejdziemy teraz na drugi przypadek, kiedy mamy różnicę temperatur, to o dziwo, proszę Państwa, nie mamy tutaj również żadnych odkształceń pionowych. Jest to spowodowane tym faktem, że mamy utwierdzenie na brzegach i to utwierdzenie teoretyczne, nieskończenie sztywne. Takiego utwierdzenia nigdy nie jesteśmy w stanie zrealizować w rozwiązaniach inżynierskich, bo one zawsze będzie miało jakąś podatność i zawsze się nam tutaj ta nasza płyta coś wygnie. Jak popatrzymy na naprężenia, no to oczywiście będziemy tutaj mieli taką sytuację, że będziemy mieli stały moment i tak samo yy, stałe naprężenia po drugiej stronie wynikającej, bo mamy tutaj niesymetryczny rozkład obciążenia. No i teraz jeszcze przejdźmy do trzeciego wariantu. Mamy identyczną sytuację. Stała wartość i stała wartość na górze i na dole i również w tym wypadku nie mamy żadnych odkształceń pionowych. Pewien paradoks związany z, właśnie z teoretycznym utwierdzeniem krawędzi. No jeżeli jeszcze popatrzymy na ten czwarty przypadek i popatrzymy na naprężenia, To znowuż przejdźmy na naprężenia sigma x, sigma y. No to widać wyraźnie, że dostajemy tutaj taką samą sytuację jak w tym drugim zadaniu. I proszę Państwa, tak to wygląda, jeżeli chodzi o powłoki. Jeszcze bym chciał Państwu pokazać króciuteńko, jak to będzie wyglądało w modelu prętowym. Jak to znajdę oczywiście. Ra jest. Mamy, proszę Państwa, taki ustrój prętowy, no, z czystych rur zrobiony, w którym zadano następujące obciążenia. Stała temperatura, temperatura stała, ale tylko w górnej części naszej ramy. Proszę zwrócić uwagę na rozkład temperatury na słupach. On zaczyna się od wartości górnej, kończy się na wartości dolnej. No i jeszcze trzeci przypadek. W tym wypadku mamy różnicę temperatur zadane po włóknach zgodnie z układem osi Z. Zrobimy odczyt temperatur i zróbmy sobie pełny odczyt. No i Państwo widzą, jeżeli włączymy osie V, klawiszem V, to widzimy, że mamy tutaj nagrzane górne włókna do wartości dwudziestu stopni, a dolne do wartości minus pięciu stopni. Jeżeli przejdziemy do wyników, to proszę Państwa mamy zachowanie się naszego obiektu właśnie w ten sposób, czyli wyłącznie wygięcia naszego, naszej ramy. No a wracając do schematu drugiego, no to mamy to tak wyglądające, a schemat pierwszy wygląda podobnie, bo proszę zwrócić uwagę, że układ podporowy tutaj przyjęty w tym modelu prętowym jest układem, który uniemożliwia swobodne odkształcanie się pręta. Proszę Państwa, na koniec powtarzam, jeżeli mamy obciążenia termiczne, to naprawdę musimy się dobrze zastanowić nad sposobem podparcia takiego modelu, aby nie wprowadzić zbędnych przesztywnień, bo jeżeli wprowadzimy tak troszkę bezmyślnie tylko i wyłącznie podpory sztywne i to rozmieszczone w dużej ilości miejsc, dostaniemy wyniki, które będą nas zastanawiały i dobrze, bo to będzie zły model.